Znajdujemy się w malowniczej gminie Halinów w województwie mazowieckim. W ramach programu grantowego Wzmocnij Swoje Otoczenie Polskie Sieci Elektroenergetyczne wsparły uczniowski klub sportowy Halinów Team. To właśnie dzięki tej inicjatywie została utworzona bezpłatna wypożyczalnia kajaków na indywidualne spływy rzeczne.
Nasz udział w programie Wzmocnij Swoje Otoczenie Polskich Sieci Elektroenergetycznych pozwolił na zakup kajaków i zorganizowanie darmowej wypożyczalni kajakowej. Wypożyczalnia kajakowa pozwoli mieszkańcom gminy Halinów i powiatu mińskiego na aktywne spędzanie czasu, na spędzanie czasu całą rodziną, na powietrzu, aktywnie, zdrowo.
Mieszkańcy Halinowa i powiatu mińskiego mogą poznawać uroki swojego regionu ze szlaku kajakowego, odkrywać nowe atrakcje przyrodnicze, w które bogata jest okolica, aktywnie i rodzinnie spędzić wspólny czas. Darmowe spływy kajakowe po mazowieckich rzekach Świder, Wisła, Narew czy Wkra to niezapomniana, ale przede wszystkim bezpieczna przygoda na wodzie. Trasy spływów kajakowych wśród malowniczych lasów to okazja do lepszego poznania swojego regionu z innej perspektywy.